Witajcie w kolejnym odcinku Dreszczyku z Kamilem w playliście Moda na granie. Gramy w Penumbra Czarna Plaga, jesteśmy w tym miejscu. I tak, to jest właśnie to miejsce. Tutaj z zapalającymi się światłami. I tutaj problem jest w tym, że one gasną, a jak gasną, to z tych dziur wychodzą psy, czy duchy psów. Nie mam pojęcia, ale jest to straszne. Całkiem straszne. Więc co trzeba zrobić? Poczekać, aż zapalą się światła i zapieprzeć. Aha, czyli to światło jest tutaj na... Tutaj, gdzie mam kursor, to to światło powinno się zapalić. Jak to światło się zapali, to wtedy mogę biec. I wtedy muszę naprawdę, jak Forrest Gump, piąć się do przodu. Bo inaczej czeka mnie śmierć. Niezbyt przyjemna. O, fuck! Jesus! Cholera. To chyba to bieganie nie będzie takie proste, jak mi się wydawało. Fuck! Jesus! Ja pierdolę. Co to w ogóle za monstrualne psy tam są? Jak to przejść? Help! Trinity! Help! Life! Akurat mam tutaj ziomka, który siedzi, bo już jest druga pięć, siedzi cały czas na live streamie i ogląda. Jest parę innych osób też, ale akurat Blady dziewięć dwa cały czas próbuje jakieś wskazówki tutaj na czat wysłać, więc mogę się do niego zwrócić. Blady, słuchaj, e, po tym zakręcie, jak już skręcam, masz jakąś wskazówkę? Może mi się uda Penumbrę dzisiaj przejść. Kto wie. Akurat nie odpisuję.
Oh fuck. Oh fuck. Jesus. O, ale nerwy. No, czyli w sumie i tak wiemy, co trzeba zrobić. Trzeba przeskoczyć przez ciało. Czyli dajemy czadu. O fuck, już po mnie. O, Jesus. Udało mi się.
Karty kodowe! Nie cierpię kart kodowych! Można wiedzieć, co stało się ze starymi dobrymi ryglami i kłódkami?
Mam nadzieję, że jest checkpoint. Dobra. Jedyne, co trzeba teraz zrobić, to wydostać się stąd i później przejść do pomieszczenia, w którym zamknięta jest ta laska, która potrzebuje mojej pomocy. Przeoczyłbym baterię. Mam nadzieję, że tutaj jest jakiś checkpoint, bo nie chcę. Oj, to sobie poczekamy teraz. A nic, trzeba czekać po prostu, aż ta lampa się zapali. Wow! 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 Fuck! Okej, jestem. Nienawidzę tego miejsca. O. No, teraz w ogóle mam tych dwóch na karku, bo okazało się, że tych dwóch zarażonych, którzy chodzą z latarkami w tych ciemnościach, jest dwóch, a nie jeden. Myślałem, że na początku jest jeden.
No i co? Zamierzasz pozwolić jej gnić tam jeszcze kilka godzin, żeby naprawdę doceniła twoją pomoc? A może wypuścimy ją już teraz i wykorzystamy, póki jest osłabiona i bezbronna? Rozumiesz, co mam na myśli? Łapiesz? <laughs>
A! Widzicie to? O kurwa! Ups. Ups. To nie będzie takie proste. Co teraz? Uciec ucieknę, ale... O fuck, idzie tutaj. Okej.
Nie. Czekam na cokolwiek. Jakiś element rozluźnienia sytuacji. Jakiś miły dźwięk. Nie wiem. Baza wirusów została zaktualizowana. Cokolwiek. Nie, nie, nie odwrócę się. <laughs> Nie odwrócę się. Jak e, odwracam się w kierunku tego stwora, to wtedy po prostu mój oddech narasta i on mnie może znaleźć. Nie wiem, co mam zrobić. Czy się ruszyć, czy się nie ruszyć. Dobra, wychodzę. Tu będzie mi łatwiej wybiec z tego miejsca.
Fuck! Nie! Fuck! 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 O kurwa! O kurwa, skurwysyn! Kurwa, diabeł! Nie, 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 nie. O fuck! Fuck! Kurwa, nie! Jesus! Kurwa, gdzie ja jestem? Ja też nic nie widzę, słuchajcie, idę w ciemno. To jest zły kierunek, bo tutaj jest jeden gość. Nie powinienem tędy iść. On tutaj jest.
Jak mam się tam przedostać? Cholera. Albo słuchajcie, mam pomysł. O kurwa. Nie mam pomysłu. Wydaje mi się, że wcześniej było otwarte. Albo te drugie było otwarte. Tam świeci tam latareczką swoją. O! Po, po, po. Nie wiem, nie wiem co zrobić, cholera. O fuck. O fuck! Fuck, gdzie? Jest! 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 O ja jebie. Przełom, będzie przełom.
Na terenie stacji badawczej Schron wystąpiły problemy techniczne. Prosimy przygotować osobiste kapsułki z cyjankiem.
Co my tutaj mamy? Szuflady. Inne gówna. Flarę. Tak często używam tych flar, że masakra. Całą rękę mam spoconą na myszce. Od przechodzenia no, tych rzeczy, które były przed chwilą. Yy, patrzcie. Wygląda jak pan Kupa z South Park. Ej, gdzie on się podział? Dobra, miejmy nadzieję, że nie złapie mnie za kostkę.
Ale muzyczka mi się podoba. Taka muzyka mogłaby być tutaj. Jestem jak najbardziej za. No come on. Chodź tutaj, tableteczko. Piękna, dobra tabletka. Akurat mi nie jest potrzebna ta tabletka. A to co? Kolejne leki, tak? Chyba tutaj nic już nie ma więcej. Otwieramy kibel. Papier toaletowy. Świetnie. No tutaj nic nie ma, tak samo. Z... Tutaj, tutaj było zamknięte, prawda? Dobra, to wchodzimy tutaj. A! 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 O kurwa.
Ojej, patrzcie państwo, kolejny wspaniały, odważny czyn w wykonaniu chuderlawego wykładowcy literatury angielskiej.
Fuck! Co, co mam zrobić?
Ranko, to ty nie jesteś.
Fuck!
Spróbuj może rzucić się na niego, krzycząc przeraźliwie.
Fuck! Ty frajerze! A! Jesus! Co tu się robi? O kurwa! O kurwa! O kurwa! O kurwa! O kurwa! Tyle mam do powiedzenia. O fuck. Co zrobić? A! A! O kurwa, on jest tutaj! Co za pajac! O fuck! O kurwa! O fuck! O Jesus!
Fuck! Jezus! A! A! O kurwa mać! Jaki diabeł z niego! O kurwa! Fuck! Dźwignia jest zablokowana. Ale głupie.
Hej, hej, hej! Dobra robota, kolego. Poklep się po plecach za pomocą łomu. Co ci szkodzi? Och, jedna sprawa, zanim rozpłyniesz się nad sobą w zachwycie. Ja wiem, że morderstwo może dać wiele uciechy, ale ty, zdaje się, lubiłeś tę babkę. Hej, to chyba kawałek jej czaszki na twoim bucie. Chwileczkę. Nie mów, że naprawdę myślałeś... Sądziłem, że potrafisz poznać, kiedy robię cię w konia. Ojej, tak się starałem i w ogóle to straszne. Co jest z tobą? No dalej, małpko. Przyznaj, że ten żart cię rozbawił.
O, w pizdę. Zabiłem tą laskę. Lol. Zabawne to nie było. Naprawdę zabawne to nie było.
Jestem pewien, że zabawne to nie było. No nic. Niestety. Jestem mordercą. Na razie.